Witam Państwa bardzo serdecznie. Z tej strony Piotrek Pęczek. A dzisiaj poopowiadamy sobie co nieco o makiawelizmie, czyli generalnie nastawieniu człowieka, ludzi na manipulowanie innymi. Generalnie samo pojęcie makiawelizmu wywodzi się od samego nazwiska Niccolo Machiavelliego. Nie sprawdzałem, jaki to był konkretnie kraj, ale wiadomo, możemy sobie wyobrazić takiego bujnego gościa. Chociaż złudnie może być też to malutki gość. Ale przechodząc do sedna, on obserwując życie polityczne Christie i Gaze, wysunęli takie przypuszczenie, że politycy mają pewne specyficzne zdolności do manipulowania innymi ludźmi. Oni wysunęli taką hipotezę, że jest to związane z takim sposobem widzenia świata społecznego. Co prawda na przykład sam Hitler używał patosu i logosu, w sensie, że patos to emocje, logos to logika, ale w tym wypadku mm, chodziło o coś innego. Jakby nazwali właśnie tą postawę mm, i jej przejawy makiawelizmem. Dalsze jakby rozważania pokazały, że one nie tylko są związane ze sferą psychologii politycznej, ale jakby wszystkimi działaniami polegającymi na wywieraniu zamierzonego wpływu na inne osoby. W dzisiejszych czasach dosyć modnym albo trendy tematem była adonizacja. W sensie gdzieś tam na Instagramie i tak dalej, i tak dalej, nawet w życiu społecznym adonizacja może pokazywać się w tym, że kobieta bądź też mężczyzna używa swoich atrybutów po to, aby osiągać jakieś korzyści, więc to też działa trochę w tym kierunku. Ale makiawelizm ma wywierać wpływ na inne osoby na wiele sposobów również. Jakby one są dosyć trojakie, tak może bym to określił. Mogą być na przykład nadmierną opiekuńczością, przedstawiającą się jakby w udzielaniu sugestii, wzorców zachowania, postępowania, takie bezpośrednie wskazywanie, nie wiem, rozwiązań problemów, co na przykład jest wbrew mm, samej terapii albo wbrew coachingowi, no bo jako tako nie możemy klientowi e, nastawiać gotowych rozwiązań. Chociaż co prawda w moim wypadku i w mojej opinii, oj przepraszam, musiałem poprawić sobie pop filtr, to nie do końca też tak musi być, no bo wydaje mi się, że bardzo mocno musimy dopasować siebie do klienta, bardzo mocno musimy dopasować swoje zachowanie, Kierowanie nim też może być nie tylko perswazją, co nawet manipulacją, no bo jednak mieszamy komuś w głowie, tak bym to może określił. Znaczy mieszamy, jako tako domyślnie mamy to wyjaśniać i, i budować jego głowę. Ale idąc dalej. Tak więc makiawelizmem może być też narzucanie własnej woli wprost. Takie naciski, rozkazy, właśnie kontrola, ścisła kontrola nad inną osobą może być właśnie takim jakby odmianą makiawelizmu. Makiawelizmu. Jeszcze raz powiem dzisiaj w tym podcaście to słowo i prawdopodobnie już będzie po raz kolejny źle, bo <laughs> dawno tutaj się nie wypowiadałem, także musicie mi to wybaczyć w tym naszym słuchowisku albo w tym moim słuchowisku. Tak więc mm, kolejnym od jakby rodzajem jest samo w ogóle manipulowanie, czyli jakieś niedostrzegalne kłamstwa, niedostrzegalne takie specjalne schlebiania, czy jakiekolwiek innego typu zachowania ingracyjne, czyli wchodzące gdzieś tam w naszą osobowość, takie trochę manipulujące naszą samooceną i tak dalej, i tak dalej. Tak więc wszystkie, ale to wszystkie te działania mogą mieć cel osobisty, nawet mm, mogą polegać na tym, że będą to przyziemne jakieś tam rzeczy pod tytułem zdobycie podziwu, aprobaty, ale też już w takich poważniejszych sferach może być nawet przejęcie pełnej kontroli nad innymi osobami, w sensie poprzez właśnie to sterowanie i nakłanianie go do czegoś, albo dawanie właśnie tych wyników czy rozwiązań problemów. To jest bardzo mocna i bardzo groźna sfera w sumie, jeżeli o tym pomyślimy. A teraz jak to bywa? Generalnie muszę wam powiedzieć, że to skrzypienie to po prostu jest moje aktualne krzesełko, także przepraszam was bardzo, jeżeli coś takiego tam usłyszycie. Chociaż to będzie to taki trochę soundtrack dodatkowy do, do podcastu. Że klasycznie łyczek kawy i mówię wam dalej. Także mm, wszystkie te rzeczy generalnie mają prowadzić nas do jakiegoś celu, w sensie kontrolowania innych osób, może być celem prospołecznym. A wiele takich celów wymaga jakby oddziaływania ludzi jednych na drugich, gdzie ktoś z nich po prostu pełni określone role społeczne, a wśród nich na przykład mogą być właśnie politycy, rodzice, no kogokolwiek nie wymierzycie sobie, twoja dziewczyna, menadżer, pracownik, wychowawca twojego syna będzie gdzieś popadał w te sfery. Co prawda nie chcę oczywiście tego tak drastycznie kierować w jedną albo w drugą stronę, no bo wiadomo, to mogłaby być sroga przesada. <laughs> Tak więc ludzie różnią się między sobą jakby skłonnościami do oddziaływania na innych. Są ludzie, którzy nie są zdolni do zachowań, nawet kiedy tego jakby sytuacja wymaga, czy rola tego wymaga, a inni praktycznie od razu są w każdej okoliczności gotowi, niezależnie od sytuacji, czy tego wymaga, czy nie, są w stanie wejść w tę rolę. Jednak wiadomo, że życie to teatr, tak? I Machiavelli mm, opisuje te działanie polityka, jakby opisał w nich szereg kompetencji, które można wykorzystać do sprawnego sterowania innymi ludźmi. Co prawda w poprzednich podcastach już mówiłem o manipulacji Cialdiniego, jakby tych wszystkich regułach, zasadach, ale to już jest jakby kolejne odgałęzienie, którym po prostu chciałem opowiedzieć wam. No i jakby warunkiem w ogóle efektywnego oddziaływania na innych jest posiadanie w ogóle wiedzy o tym, jacy są ci ludzie i jak należy z nimi postępować. No bo wiadomo, że inaczej będziemy manipulować alkoholikiem, a inaczej będziemy próbować manipulować swoją dziewczyną czy szefem. Oczywiście nie nakłaniam was do tego, chociaż to jest dosyć ciekawe, mm, ciekawe doświadczenie, bo możemy na przykład powiedzmy, że wywierać wpływ nad, nie wiem, nawet na sprzedawcy, odpowiednio zachowując się, odpowiednio go prowokując albo dążąc do jakiejś ścieżki, możemy go po prostu wprowadzić w jakieś tam nasze sidła, bym tak to określił. Ale chodźmy dalej, chodźmy dalej. Tego, tego słowa tutaj będzie więcej niż samego Machiavelliego. Tak więc gotowość do manipulowania innymi jest bardzo uwarunkowana takim specyficznym światopoglądem, systemem postaw. No i właśnie to jest makiawelizm, czyli system postaw, światopogląd i gotowość do manipulacji. Brzmi bardzo drastycznie, ale też nawet romantycznie. Pomyślmy, że na przykład Romeo mógł być mm, manipulantem, albo Julia. W sensie gdziekolwiek nie wpleciemy tego, to nagle może ubarwić to całą historię. Wiadomo, że mogę teraz mówić kompletną bzdurę, a, a nawet ktoś może mi to wytknąć, ale fajnie byłoby pomyśleć w ten sposób o czymś takim. O, także do pomiaru w ogóle tej postawy są skonstruowane nawet skale. Jest to Mach czwarty i Mach piąty. I jakby one zawierają zbiór poglądów. Jakby z tych skal da się po prostu wyczytać, co rozumiane jest przez postawę makiawelistyczną w ujęciu psychologii. I mamy na przykład tam takie stwierdzenia jak negatywne ocenianie innych, na przykład ludzie nie pracują solidnie, jeżeli się do tego nie zmusi. W tych czasach to dosyć modne, gdybyśmy mieli powiedzieć o czymś albo jakiejś grupie. Jestem ciekaw, czy ktoś w komentarzu byłby w stanie napisać teraz, o czym ja mogłem pomyśleć. Więc co jest ostatnio tak bardzo modne i jest wszędzie na literę B, L.
M. <laughs> Nie no, przepraszam bardzo. To taki mój przerywnik personalny, jeżeli kogoś to uraziło, to najbardziej na świecie całuję z was w czółko. I mam nadzieję, że wasz dzień będzie najpiękniejszy. Ale chodźmy, chodźmy dalej. Tak więc mm, wskazania w ogóle dotyczące manipulowania innymi, na przykład, że nigdy nie mówi się o prawdziwych powodach swojego postępowania, dopóki nie uzna się to za pożyteczne, to też jest w tej grupie. No i generalnie kwestionowanie zasad moralnych pod tytułem, że nie wiem, nieprawdą jest to, że uczciwość jest zawsze najlepszą zasadą postępowania. No i tutaj zaczyna się jakby cała ta skala generowania kolejnego tematu, gdzie można sobie coś wymyślić do tego. Więc czym to wszystko jest? Jest to po prostu zespół przekonań, w którym ludzie są źli, leniwi, oszukują, łamią normy moralne. Mor- normami jakby nie ma się po co się przejmować. Uczciwość jest nieopłacalna. Bo jakby każdy może powiedzieć, że dobrze się jest podporządkować sobie, jakby i pokazać się innym ludziom poprzez pochlebstwo, poprzez kłamstwo, w sensie nie, ale my możemy kłamać, żeby uzyskać coś albo doprowadzić kogoś do jakiejś intencji, ukrywać je, bo tych prawdziwych intencji oczywiście nie wypowiemy na głos. No i Geisa, Christigo i Nelson pokazali wyniki uzyskane właśnie w tych skalach Macha, gdzie można przewidzieć czyjeś jakby manipulacyjne zachowanie nawet wobec partnera. Oczywiście są to dwie grupy, czyli ta wysoka i ta niska, gdzie jakby pokazano i okazano, jak bardzo można manipulować. No i jakby badania prosto potwierdziły słuszność tych hipotez o istnieniu związku między poglądami a sposobami postępowania. Tym samym potwierdzały jakby całą wartość tej skali Mach. Także osoby te wysoko nastawione do manipulacji częściej korzystały ze możliwości manipulowania, wykazały większą inwencję w tym zakresie, zdeklarowały jakby wyższy stopień <laughs> zadowolenia z tej jakby pełnienia roli tej manipulacji. I osoby te najczęściej posługiwały się zniekształconymi informacjami oraz częściej żywiły podejrzenia do różnych elementów eksperymentu. Bo wiadomo, jeżeli i jakby przejawiasz tendencję do manipulacji, to bardzo mocno możesz obawiać się tego, czy po prostu będąc na przykład w eksperymencie, nie jesteś, ma- nie jesteś manipulowany, no bo to, że ktoś ci powie, że na przykład prowadzisz eksperyment na X yy, rzecz, to nie znaczy, że ta osoba nie pomyśli, ej, on mnie może manipuluje, podważmy to. Tak to działa.
No i generalnie jakby wykazano, że osoby z wysokimi wskaźnikami na skalach Mach nie tylko chętniej i częściej jakby ujawniają skłonności manipulacyjne, ale też są jakby bardziej efektywne w rozgrywkach z partnerami, no bo jeżeli osoba ma tendencję do manipulacji, to może gdzieś tam komuś powiedzmy dawać coś na tacy, no bo po prostu poczuje ten vibe, ten feeling, ten, te poczucie, że ta osoba właśnie chce to usłyszeć. Co prawda nie polecam, bo jakby nie wydaje mi się, że w związku powinno to występować. Chyba, znaczy na pewno są też takie osoby, które nawet nieświadomie wykorzystują manipulację. Na przykład gdzieś tam czytając, już nie pamiętam jaką literaturę, było to tak, że kobiety mogą wykazywać ją w większym stopniu, ale w mniej ważnych rzeczach, a faceci znowu na opak, czyli mniej manipulują, ale jak już manipulują, to w poważnych sprawach. Co prawda nie przytoczę teraz wam lektury, bo przejawiło mi się teraz to gdzieś w mózgu, normalnie przetoczyło mi się taką informacją. Nie mam tego w moim skrypcie, więc przepraszam was, ale jak znajdę to, to wszystko będzie w opisie. Tak więc analiza zawierania i jakby zrywania w tym wszystkim pokazuje to, że osoby z tym wysokim wskaźnikiem zrywały jakby stosunkowo najmniej wartościowe koalicje, czy tak jakby kontakty, a osoby o tych najniższych wskaźnikach Macha zrywały bardziej wartościowe albo w momentach jakby dla siebie mniej korzystnych. Tak więc osoby o tych najniższych wskaźnikach traciły w eksperymencie na nierozważnym zrywaniu jakby kontaktu i tego wszystkiego. Powiedzmy, że tych korzystnych koalicji, gdzie na nieprzemyślanym odrzucaniu względnie korzystnych ofert. W sensie, że te osoby o niższej tendencji, niższym wskaźniku traciły więcej, bo po prostu nie potrafiły jakby wykorzystać ofert. No i analizując to wszystko, jakby osoby o wyższym wskaźniku, w warunkach takich jednoznacznych, można ukazać taką hipotezę motywacyjną, bo badanie to potwierdziło słuszność hipotezy. W sytuacjach neutralnych osoby z wyższym wypadały gorzej, natomiast w sytuacjach takich angażujących przekonania osobiste i tak dalej, i tak dalej, to osoby osiągały o wiele lepsze wyniki. Czyli osoby z wyższą tendencją do manipulacji miały lepsze wyniki w sytuacjach angażujących przekonania osobiste. No i uzyskały one znacząco niższe wskaźniki zachowań społecznych związane z własnym interesem mm, od osób z niższym poziomem manipulacji. Oznacza to, że osoby z wysokim makiawelizmem e, mają za sukces swój cel. E, Jest to duże znaczenie w takiej indywidualnej hierarchii, a jakby Nie do końca muszą działać z własnymi przekonaniami, w sensie mam tutaj na myśli, hmm, osoby te jakby są zdolne do hierarchizowania celów, do koncentrowania się na celu aktualnym i abstrahowaniu jakichś tam celów kontra, nie wiem, konfliktowych, gdzie coś po prostu jest poza naszym priorytetem, poza naszym motywem, no to nie musimy się w to mieszać, tak? Po prostu widzimy to, odsuwamy się od sytuacji, ale jak już to nas dotyczy, to chcemy zamanipulować. Chcemy, czy chcecie, no <laughs> zastanówcie się. Możecie wypełnić. Prawdopodobnie w internecie z, z, można znaleźć jakiegoś rodzaju e, testy na makiawelizm. Okej, okej. Ale teraz tak. Trzy główne kategorie sytuacji takich różnicujących osoby o niskich i wysokich wskaźnikach są to na przykład tak. Sytuacje typu face to face, czyli no wiadomo, twarzą w twarz. Polega to na tym, że w odróżnieniu od sytuacji, w których badani nie stykali się ze sobą, na przykład siedzieli w kabinach nie widząc się wzajemnie, to były różnicujące sytuacje. Innymi sytuacjami były na przykład a, sytuacje, w których można było improwizować, czyli jakby swobodnie inicjować działanie, w odróżnieniu do sytuacji, w których reguły postępowania gdzieś były mega określone, czyli na przykład rozmowa z szefem, gdzie szef wiadomo po co chce z nami rozmawiać, to jest jakby dosyć mocno określona sytuacja, a taka, gdzie można improwizować, czyli na przykład już gdzieś na, na mieście, na przykład albo wśród znajomych, wiadomo, że jednak zmienia to całą postać rzeczy. Oczywiście nie mówię, że tak było w tym eksperymencie, tylko mówię przykład taki, żebyście mogli sobie to po prostu e, wyobrazić. No i jeszcze mm, różnice występowały w sytuacjach, w których czynniki jakby emocjonalnie e, były zaangażowane, a nie były związane jakby z celem głównym. To też tworzyło dosyć mocną różnicę. Tak więc w bezpośrednim kontakcie z partnerami osoby o wysokim poziomie manipulacji czy też makiawelizmu, jakby kontakt nie przeszkadza na koncentracji na realizacji celu głównego, czyli manipulowaniu partnerem, czy całą sytuacją, czy łamaniu norm, czy jakby tego norm współdziałania, o tak. Znowu w bezpośrednim kontakcie pomiędzy partnerami osoby o niskim poziomie manipulacji jakby jest raczej źródłem koncentracji na partnerze, na przebiegu interakcji, dosyć silnej, jakby silnej jakby to powiedzieć, silnej interakcji, niżeli na koncentracji właśnie na manipulacji. Znowu tam, gdzie była możliwość improwizacji, osoby o wysokim współczynniku od razu pobudzone miały jakby gotowość do manipulowania, do pomysłowości, do jakby tej kreatywności w tym zakresie i łatwiej można było po prostu wychodzić poza te ramy, poza normy i oczywiście jakby osoby o wysokim współczynniku o wiele lepiej osiągają te osobiste cele. No i oczywiście w konfliktach emocjonalnych osoby o wysokim współczynniku działają tylko po to, żeby ugrać swój główny cel, swój priorytet, swój motyw. No, osoby o niskim współczynniku w tym momencie mają problemy z koncentracją na realizację tego celu i po prostu przeżywają konflikt na przykład emocjonalnie. Nie manipulują w tym wypadku. No. A tam, gdzie osoby mogą improwizować, tak dosyć mocno się zacinam, bo chcę wam to dobrze powiedzieć, mimo mojej mapy myśli, to tak próbuję to jeszcze określić bardzo poetycko, bardzo wybitnie, no to osoby o niskim współczynniku manipulacji jakby nie zwiększają gotowości do manipulacji partnerem czy jakąkolwiek sytuacją, nie wykorzystują tego, że na przykład mają tę możliwość improwizacji do tego, żeby kontrolować coś albo coś manipulować, czymś manipulować na przykład. Tak więc mm, w optymalnych warunkach ujawniania się tych wszystkich cech są to na przykład sytuacje, w których partnerzy pozostają w bezpośrednim kontakcie, a jakby o wygranej sytuacji czy o wygranym momencie decyduje jakby inicjatywa oraz istnieją czynniki powodujące powstanie konfliktów wewnętrznych. Czyli powtórzę jeszcze raz, o wygranej decyduje inicjatywa oraz czynniki powodujące powstawanie konfliktów wewnętrznych. Wygrana i czynniki wewnętrzne. Tak więc w tym momencie możemy zobaczyć, jak bardzo ten mani- jakby makiawelizm, czy tendencja do manipulacji, bo samo słowo makiawelizm raczej bardzo mocno skłania się ku tej manipulacji, aż takim zamierzonym działaniu na priorytetach, tak? No i są to na przykład dwa syndromy związane z wysokimi lub niskimi wynikami na skalach Macha, <clears throat> czy tam Mach. Dla osób o wysokich wynikach odróżniono taki syndrom chłodu. Czyli tutaj mamy tak, że osoby są dosyć odporne na wpływy społeczne, na jakiekolwiek naciski, nie za bardzo muszą się liczyć z innymi, nie mają jakiejś mega wybitnej empatii, no chyba że muszą nią manipulować. Hmm, oczywiście tutaj jest przewaga jakby orientacji tej poznawczej nad emocjami. Mamy jakby zdolność do tego emocjonalnego funkcjonowania, gdy musimy go użyć i dotyczy to naszego problemu albo naszego konfliktu.
No i oczywiście nastawiamy się tutaj na całą kontrolę, na inicjowanie i aranżowanie sytuacji zewnętrznych, czyli osoby o takich tendencjach po prostu, jeżeli mają manipulować, to będą próbowali to kontrolować, być bardzo spokojni, jakby, znaczy może to jest przesada, to już jakby nadinterpretacja z mojej <laughs> strony, ale generalnie mm, będą angażować i aranżować dużo sytuacji, żeby jakby władać całą sprawą, a osoby o niskich wynikach znowu mają taki, jest to konkretnie nazwany syndrom uh, the soft touch, czyli miękki dotyk. I tutaj można jakby wyróżnić mm, podatność na te wpływy społeczne, na uleganie naciskom, jakby na orientacji na partnerze, na interakcji, na liczenie się bardzo z jego słowami, na przestrzeganie takich norm, zasad, współdziałania. No po prostu nie ma tej tendencji do tego, żeby nadużywać tego, żeby kontrolować to, żeby wprowadzić to w jakimś kierunku. No i idąc dalej, to po prostu podporządkowują się oni wymogom jakby danej sytuacji i nie wychodzą poza reguły, normy. Są bardzo, jakby to nazwać, nie chcę powiedzieć, że zamknięci, ale są bardzo grzeczni w tym jakby swoim zachowaniu względem tych osób, które chcą manipulować i kontrolować sytuację. Tak więc podsumowując to, jakby osoby, które mają takie cechy stricte makiawelistyczne, postrzegają innych ludzi z punktu widzenia własnych celów, takie e, określają obiekty, którymi można manipulować dla realizacji własnych celów. Oni są też nastawieni na manipulowanie ludźmi, na łamanie tych wszystkich norm, standardów, et cetera, tak bym to określił. E, w ogóle ich system norm respektuje je wszystkie, ale sprzyjają sobie jakby realizacji własnych celów, czyli właśnie dopuszczają te naginanie, dopuszczają niezgodne działanie tylko po to, żeby jakby wykorzystać to dla siebie. No a wobec innych oczywiście są nieufni, są jakby mało gotowi do tego, żeby angażować swoje pozytywne emocje w tym wszystkim, w kontakcie, w realizacji celów, bo nie wiedzą, czy przypadkiem też nie są nadużywani przez inne osoby. Wiadomo, że jeżeli chcesz manipulować, to musisz uważać też na to, żeby nie być zmanipulowanym, tak? No i tutaj tak, motywacyjnie są raczej nastawieni oczywiście wobec tych swoich hierarchii celów, priorytetów. W tym wszystkim ważny jest jakby ten ich wewnętrzny sukces w tych rozgrywkach z innymi ludźmi, tak bym to podsumował. No i mniej ważne są cele związane z jakby potrzebami innych ludzi. Ja jestem ważny, ja chcę wymanipulować moją sytuacją, chcę zadziałać tak, abym czuł się wygrany w tym wszystkim. W jakby ich emocjonalność, tam odporność emocjonalna, jakby kiedy pojawia się konflikt, nie wykazują jakoś takich przejawów dezorganizacji. Oni są raczej odporni na te czynniki.
Nie poddają się, raczej cały czas kierują się ku temu nastawieniu na sygnały, przetwarzają te wszystkie informacje, ale wykorzystują je tylko po to, żeby realizować cele. Czyli priorytet w głowie, ten cel, motyw jest ważniejszy i nawet jak jesteś w bardzo zawiłej sytuacji, historii, momencie, to osoba makiawelistyczna będzie próbowała mm, nagiąć tą normę, żeby jakoś pokierować całą his- historią, sytuacją, et cetera. No i tak. Tak więc podsumowując, opowiedziałem wam wszystko o makiawelizmie, o tym, jak ja to widzę, jak przedstawiały się niektóre wyniki badań. Co prawda można byłoby jeszcze opowiedzieć o psychopatii, o osobowości ciemnej triady, gdzieś łączy się jakby psychopatia, makiawelizm i pewnego rodzaju forma narcyzmu. To już nawet popada prawdopodobnie w takie bardziej kryminalne na przykład zagadki, gdzie, gdzie te osoby miały na przykład takie osobowości i to też jest mega fajny, inspirujący temat. Znaczy inspirujący to może przesadnie brzmi, ale wiadomo, o co chodzi. Tak więc e, to już jest koniec tego odcinka. Ja bym chciał was zaprosić do wejścia na fanpage'a, a najbardziej na Instagrama, odezwania się do mnie, co myślicie o odcinku i najchętniej i najmilej byłoby mi, gdybyście podesłali po prostu ten podcast swoim znajomym, którzy wami manipulują, albo nie wiem, po prostu wszystkim, którzy chcieliby wiedzieć, że coś takiego w ogóle istnieje. Zapraszam was też do mm, polubienia jakby całego podcastu, do obserwacji, ale też do wystawienia po prostu opinii na temat tego podcastu, na przykład na iTunes, zależy gdzie tego słuchacie. No i tyle. Tym samym żegnam was, całuję w czółko, w buźkę, w policzek. Życzę tobie miłego dnia, wieczoru, rowera, treningu, cokolwiek tam sobie robisz. Także pa pa.